Witam wszystkich serdecznie, tutaj ponownie nblast i będziemy teraz brali się za 27 odcinek naszej przygody To się wygra z Waking Mars. Jak pewnie pamiętacie, ostatnio wam obiecałem, że będziemy dalej naprawiać rezerwuar, który w końcu jakoś załataliśmy, ale woda się nie dostaje w żadnym wypadku. Więc to będzie nasze zadanie na dziś. Jeszcze tutaj, żeby wam potwierdzić, będziemy naprawiać zepsuty rezerwuar. Sorry za moje lenistwo, ale naprawdę ja nadal nie pamiętam, co to może oznaczać po prostu, jaki będzie odpowiednik. Wodopój? Raczej nie za bardzo. O, mniejsza. Chyba wam nie przeszkadza, że tak będę to nazywać. Okej. Będziemy musieli podążać za korzeniami w celu naprawy rezerwuaru. Okej. Korzenie. Tutaj nic nie ma. Zastanów się. Nadal obumarta. Nic to raczej nie zrobimy. No, korzenie, korzenie. Może o to chodzić? Zaraz zajrzyjmy. O, biedactwo. Zamarznięte. Zaraz się naprawimy. Okej, lecimy. O, też są biedactwa. O. Dobra, coś na to poradzimy. Okej, tu jeszcze jest... A, tutaj nie byliśmy. To jest jedno z tych przejść, które mieliśmy do wyboru. Jeszcze więcej tych, to są chyba te korzenie. Let's go down, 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 down. Niżej, niżej, niżej. Duże to pomieszczenie. Powiedziałbym bardzo duże. Hu, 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 hu. Hu, hu, hu. To jest znowu podłoga. Uuu. Hu, hu, hu. Co tutaj mamy? O, mamy instrukcję. To są niby korzenie. Aha, no rzeczywiście. Mam pomóc im w dotarciu na sam dół. Okej, spróbujemy, ale pomyślmy. Zapewne to jest wina tych nasionek latających, które utrudniają. Okej. Ja nie widzę przeszkód. O! Coś... Jakiś research się zrobił.
Dużo niebieskiego, tylko że ja tutaj nie widzę nic niebieskiego. Okej, szybkie research. Co tutaj się stało? Dobra. Anyway, dobra. Czyli pomyślmy. Czyżbyśmy musieli po prostu zrobić bardzo duże kabum? Ja bym spróbował. I siup. Mały zasięg. Bang. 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 Czy coś możemy z tym zrobić? Ej, coś mi tu zadaje obrażenia. Nie mam zielonego pojęcia co... O! Coś tu się udało. Dobra. Ale ja bym sobie tutaj zarzucił roślinkę leczącą i zwiększył notabene też biomasę, bo roślinka, bo moje zdrowie nie jest tutaj na za dużym poziomie. Świetnie. Jedna tutaj ładnie sobie świeci, ale drugie nadal biedne obrywa. Co z tym zrobić? Co na to, żeby wrócić tymczasowo do jednej ze starszych lokacji? Po nasionka? No chyba będę do tego zmuszony. Dobra. Szybki transport do... Gdzie tutaj była taka wybuchowa jaskinia bardzo? Kabum, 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 kabum. Chyba ta będzie wystarczająca. Oj. Próbowałbym nie ryzykować. Hu, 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 hu. To polecę. Dobra. Tutaj mam bardzo mało tą biomasę. Bo tu mi najbardziej nie szło. Na tym terytorium. O nie, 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 ja nie chcę tu. Okay, szybko do góry. O. Daj mi wybuchowe nasionko, kolego. O, ten tutaj strzela. Okej, jedno mamy. A, zmarnowane. Daj. Grzeczny. Grzeczny, grzeczny. Jeszcze jedno. Świetnie. Ten już chyba potrzebuje odpoczynku. Czy mamy tu kogoś jeszcze? O. Chętnie się wyleczę.
O, od tego może wziąć. Daj, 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 daj. Ach, nie strzelajcie we mnie, tylko mi dajcie. Okej, świetnie. Teraz wracamy. I pozrobimy sobie, pobangujemy. Nie wiem, czy 5 wystarczy. Byliście niegrzeczne. Bardzo. A! Co ja zrobiłem? Dobrze zrobiłem. <laughs> Achievement. <laughs> Totalnie przypadkowo. A, że se sprawdzę. To jest, że Nurtured Form. Ach, widać, jakie to jest marnotrawstwo. Tylko jeden z biomasy więcej niż normalnie. Ach, co za chwast. Pozbędźmy się go jak najszybciej. Haha. Macie być martwe. Bang. Ała. Zemszczę się na was. Bang. Ale to jeszcze za mało. Jeszcze zostały dwa. Te zarodniki sobie latają i ps. Dobra, to chociaż się niech do czegoś przydadzą. Hop. Fakt, fakt, urosną, ale zaraz wrócę sobie po jeszcze więcej wybuchowych nasionek. Nie! Czyżbym uratował? A, świetnie. Nie rosną, jeżeli używamy je tylko do konwertowania terenu. Oj, i udało się nam. Woda! Woda! Deszcz z nieba! Na Marsie! No, pięknie. Mission complete, z tego co można powiedzieć. Mission complete, proszę Państwa. Okej, jeszcze bym wrócił tutaj do wybuchowego miejsca po parę jeszcze nasionek. I z powrotem wrócił. A, po prostu oczyścimy tutaj z chwastów towarzystwo.
I będziemy mieli naprawdę bardzo fajny ogródek w tamtym miejscu. No kurde, no. No to było niespodziewane, naprawdę. Bardzo, bardzo fajny efekt. No. Czuję się wynagrodzony za naprawę rezerwuaru. Zresztą trzeba będzie później zobaczyć, jak wygląda to wszystko na górze. Dobra, to już dały mi maksymalną ilość. A! Daj, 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 daj. Okej, dziękuję ci. Mapa. I wracamy. O, i tu jest jeszcze jedno przejście. I chyba zatoczyliśmy koła, to już będziemy mieli odwiedzone wszystkie lokacje. Ach, jak tu ładnie. Zły zarodnik. Kolejny zły zarodnik. Dobra, trzeba wykabumować. Kabum. Ty też giniesz. Ty też giniesz. Jesteście bezużyteczne. Dobra. I sadzimy. W takim wypadku. Ach. Te sadzonki się do niczego nie nadają. Wpadną w coś i... Kurde! Kolejny się zrobił. Ech, naprawdę. Trzeba przyznać, to są rzeczywiście chwasty. I kolejny. Tych się szkodników nigdy nie wytępi. A, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to.